Witam wszystkich bardzo serdecznie dzisiaj w dniu bardzo szczególnym dla nas wszystkich, zwłaszcza dla naszych małych absolwentów przedszkola. Drodzy rodzice, kochane dzieci, spotkaliśmy się dziś, by pożegnać się z przedszkolem. Tak niedawno żeśmy się spotkali, a już pożegnania nadszedł czas. Słowa znanej piosenki wydają się szczególnie adekwatne, gdy po czterech latach opuszczacie przedszkole. Mamy nadzieję, że w naszej, waszej pamięci pozostaną piękne wspomnienia ze wspólnie spędzonych chwil, a oprócz wiadomości czy reguł zapamiętacie również życiowe rady, jakie wam dawałyśmy i będziecie umieli korzystać z nich w przyszłym życiu. Dziękujemy i życzymy powodzenia w szkole.
Witamy serdecznie tu zebranych gości w tym dniu pełnym słodko i pełnym radości. Martwimy się wszyscy i łza się wokół kole, bo czas już na zawsze pożegnać przedszkole. Dzisiaj pożegnamy zabawki ich panie, a już jutro po nas wspomnienie zostanie. Cieszy nas natomiast każdy letni ranek, każdy dzień wakacji pełen niespodzianek.
Skończyły się figle, skończyły swawola. Żegnamy dziś nasze kochane przedszkola. Już nie będziemy przedszkolakami, tylko w szkole uczniami.
Chodziliśmy do przedszkola całe cztery lata. Odprowadzali nas mama i tata. Minął rok, drugi, trzeci, z nas wyrosły duże dzieci. Mądre, silne, pomysłowe i do szkoły pójść gotowe.
Dziś wstyd się przyznać, że czasem płakaliśmy. Czy przyjdą rodzice, wciąż panią pytaliśmy. Urośliśmy, zmądrzeliśmy i wiemy to sami, przyszła pora, byśmy byli dobrymi uczniami.